Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam Steve'a w diamentowej zbroi z drugiej serii gry Minecraft. Minecraft to niezależna gra komputerowa z otwartym światem. Skupia się na kreatywności i budowaniu, pozwalając graczom na tworzenie konstrukcji z sześciennych bloków w otwartym, trójwymiarowym świecie. W zestawie znajdziemy figurkę Steve'a w diamentowej zbroi, jego miecz oraz dołączony blok. Steve to pikselowy mężczyzna, jest on głównym bohaterem gry. W drugiej serii występuje on w diamentowej zbroi. Jak widzicie, jest w kolorze turkusowym. Jego ręka jest przystosowana do tego, abyśmy mogli włożyć tutaj miecz, który również ma troszeczkę diamentowych drobinek. W naszej figurce możemy ściągać i zakładać kask. Jeśli ma go założonego, to będzie bezpieczny podczas swojej pracy. Jak widzieliście, Steve w diamentowej zbroi prezentuje się naprawdę fantastycznie. Oczywiście jego nogi, ręce oraz głowa są ruchome. Do jego ręki możemy także włożyć miecz, który również jest diamentowy. Myślę, że taki zestaw na pewno spodoba się wszystkim fanom gry. Was zapraszam do lajkowania filmików oraz do subskrypcji kanału.